Witam na moim kanale. Jestem doradcą finansowym z Kolonii. Współpracuję z deweloperami, sprzedajemy nieruchomości jako inwestycja. Dzisiaj akurat jesteśmy na budowie domy, które będą sprzedawane jako pod inwestycje lub oczywiście do swojego mieszkania, pod swój użytek. Także zostańcie ze mną, pokażę Wam parę rzeczy. To jest nieprawdopodobne, żeby było tyle śniegu w ogóle w Kolonii. To jest coś, czego w ogóle tutaj tego nigdy nie widać. To jest... Ja jestem w szoku w ogóle. Co chciałam wam w ogóle powiedzieć, dzisiaj mamy tylko -1 stopni. -1. No śniegu jest tak... Jest okej. I słuchajcie, zamknęli szkoły. Wyobrażacie sobie to? Trochę śniegu popadało w Kolonii. I w ogóle okolice Kolonii tak samo. Popadało troszeczkę. I zamknęli szkoły, mimo to, że mamy tylko -1 stopni. Jak to jest możliwe? Gdzie jest moje auto? A, tutaj, całe białe. <laughs> Ja nie wiem. Jest moje... Nie no, ale drogi są kompletnie nieodśnieżone. <laughs> Niemcy dostali szoku. Zaraz jedziemy razem wszyscy do nowego biura, bo będziemy mieć nowe biuro, dlatego jedziemy zaraz oglądać. Ale fajna pogoda, Jezu, ile śniegu w Kolonii. Coś nieprawdopodobnego. Musimy nowe biuro większe, bo jest nas więcej, coraz więcej w naszej firmie i dlatego potrzebujemy dużo większe biuro. Tak.
Teilweise die Büros brauchst du dort, ohne Beschäftigung.
<laughs> Du bist YouTube Star.
Ja, und jetzt
<laughs> Ja jestem jedyna kobieta, która tu przychodzi z nimi i mogę decydować. Tak. Fajne jest tutaj to, że obok mamy bardzo dużo mieszkań do wynajęcia, dlatego to jest bardzo, bardzo dobre miejsce dla nas, bo nie musimy za dużo jeździć. To jest w Krefeld, a koło Krefeld mamy bardzo dużo mieszkań, dlatego wcale nie byłoby to źle.
Myślę, Schlüssel hast du. Uuu. <laughs> Tak wygląda deweloper, jak ma dużo mieszkań do sprzedania. Nieodśnieżone. Co to ma być? Tak wygląda ten dom z zewnątrz. Garaż też należy do tego i te garaże po prostu tak jakby są one tylko podzielone do tych innych domów, ale on stoi sam. To nie jest bliźniak. Także to mi się podoba. A tu jaki w ogóle ładny domek. <laughs> To też jest super. No ale to nie jest nasze. To są te nasze, te są nasze, które nasz deweloper buduje. A, okej. O Jezu, jeszcze wyżej. O, schöne Terrasse. Wow. Także jak widzicie, całe osiedle, zapomniałam to słowo, całe osiedle jest nowe, budują od A do Z. I ten właśnie domek teraz mamy do sprzedania. Już możemy go sprzedawać. I to nowe budownictwo, no jeszcze na razie są tylko pustaki, ale powoli tu jest następny jakiś taras. Fajnie. No, to jakieś takie dziwne przejście, ale też spoko w sumie, nie? Uwielbiam nowe budownictwa. <laughs> Chyba każdy. Zaraz się zapytam, ile metrów kwadratowych, ale chyba 215, jeżeli się nie mylę. W bardzo dobrym miejscu. Zaraz wam pokażę, gdzie dokładnie się znajduje ta miejscowość. Kosztuje ten domek 340 tysięcy. To jest bardzo mało jak na nowe budownictwo. Uwierzcie mi, macie 20 minut do Kolonii, może 30. Do dużego miasta, więc jest pięknie. Bardzo fajnie, cieszę się, bo takie nowe osiedla to jest coś niesamowitego. Automatycznie wiadomo, że takie nieruchomości no, mają dużo plusów, chociaż na przykład powiem wam tak, że takie domy nowe, o, jeśli chodzi teraz o ten taki mały minus, czy tam może dlaczego lepsze też są starsze budownictwa, dlatego że nowe budownictwo nie ma dużo takiego skoku w górę.
Jeżeli taki dom kosztuje na przykład, nie wiem, no okej, ten jest bardzo tani, naprawdę, ale jeżeli dom kosztuje 500 tysięcy, to tak naprawdę do miliona zazwyczaj to nie pójdzie. Tak szybko przynajmniej, prawda? Zależy, jakie mamy czasy. Ale na przykład jeżeli kupimy mieszkanie za 100 tysięcy, to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że na przykład będzie ono kosztowało 300 kiedyś. I to naprawdę w szybkim czasie. A mówimy w przeciągu 10 lat. Ale jestem ciekawa, jaki macie na to wgląd. Zależy po prostu na jaką kieszeń, o jakim teraz inwestorze mówimy. No, tak. Zaraz się zapytam, ile mniej więcej kosztowało ich, czy może mi powie, ile będzie kosztować ich ta budowa. Weißt du, wie viel man ungefähr das Haus kostet, wie viel ihr dafür gebraucht habt? Also ihr verkauft für 350 und wie viel ungefähr hat es gekostet so?
In diesem Zustand, also 400 Euro Quadratmeter ist der Grundstückspreis, ja, so ungefähr 200.000 ist der Rohbau.
400 auf dem Grundstückspreis?
Ja, mit Anschluss ist ja auch schon angebunden, angeschlossen, ne?
Ja.
Oder erschlossen.
Cool. Aber in diesem Zustand gerade. Ja.
Und das hat vor 2 Monaten noch 429 gekostet.
Czyli 3 miesiące temu jeszcze kosztowało 420 na metr kwadratowy, więc trochę staniało. Deweloperzy oczywiście mogą oddać w stanie, że wszystko jest zrobione, nawet tutaj to też jest wszystko zrobione, ale na przykład podłogi, ściany, kafelki w łazience, czyli taki stan po prostu taki dokończeniowy, to już najlepiej, żeby sobie samemu dokończyć, wtedy też jest to dlatego tańsze takie budownictwo, ale za to oczywiście wtedy można sobie zrobić tak, jak się samemu chce, czy finansowo, czy właśnie nawet wyglądowo, no to lepiej, żeby taki odstawić. Jeżeli ale ktoś oczywiście na to nie ma czasu, czy ludzi, czy pieniędzy, to wtedy deweloper to dla Was robi, tylko po prostu wysyła Wam, jak to się mówi, taki kosztorys, ale wiadomo, że to wtedy będzie droższe, więc lepiej zrobić samemu. Co potrzebujesz do tego, żeby w ogóle dostać taki kredyt na dom, takie 340 tysięcy? Na taki dom, nowe budownictwo. Jak we wszystkich filmikach mówiłam, bardzo ważne. 6 miesięcy przepracowane, 6 miesięcy przepracowane u jednego pracodawcy, to jest bardzo ważne. Do tego oczywiście jest ważne mieć wkład własny, tutaj w tym przypadku około 25 tysięcy euro. Co jest jeszcze bardzo ważne w Niemczech, najlepiej nie mieć żadnych prywatnych kredytów. Słuchajcie, prywatne kredyty w Niemczech naprawdę psują nam szufę, psują nam zdolność kredytową, więc no, nie jest to mile widziane. Oczywiście, jeżeli macie taki kredyt, są banki, które oczywiście finansują i mamy takie banki, może się to ewentualnie udać, ale jest to ciężko, więc 6 miesięcy przepracowane u pracodawcy, wkład własny 25 tysięcy, to są tylko koszty notariusz, księga wieczysta, podatek. Kto sobie może na to pozwolić w ogóle? To są na przykład, to wszystko zależy indywidualnie, ale taka osoba single, bez dzieci, tak 2000...
Singiel, bez dzieci, 2000 euro powinno się zarabiać minimum, bo to 2000 euro to już tak naprawdę wystarczy jak najbardziej. A jeżeli się ma dzieci, no to takie 2000 euro nie starczy. Dobrze by było, jakby żona jeszcze pracowała do tego. Zaraz przyjadą właśnie klienci, ale nie mogę kamerować niestety. Właśnie przyjechali, idziemy na dół, ale no nie możemy nagrywać, więc hier? Ja. Dlatego niestety nie mogę zrobić żadnych filmików, ale to nie szkodzi. Dlatego przyjechaliśmy wcześniej, żeby zrobić trochę tutaj o tym domu. To jest tak duże osiedle, że musi mnie teraz zawieźć do mojego auta, bo ja zaparkowałam gdzieś indziej. Także jedziemy. Tam ma drift. O, da ist auch Spielplatz.
Hier sind zwei Kindergärten, ne?
Ah, cool. Hier ist Kindergarten?
Kindergarten ist umsonst. Ja.
Das ist geil.
Und ist umsonst, ne?
Umsonst?
Ja.
To jest fajne, że tutaj na tym osiedlu będą przedszkola i jeszcze będą za darmo. Coś pięknego.
Soll ich das sagen?
Jedziemy na kawkę. Mogę ci zaparkować? Chyba tak, nie? Od razu koło niego. Gdzie, ale mam szyby brudne. No kochani, muszę zdecydowanie umyć okno, bo już jak jadę, nic nie widzę.